Jesteśmy na L N E WAWA Beauty Skin Master w Warszawie. To wyjątkowe wydarzenie, które skupia się na praktyce i studium trudnych przypadków w praktyce kosmetologa. Eksperci, najlepsze firmy z branży i ciekawe tematy. To jest to miejsce, gdzie trzeba być. Chodźcie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
Bo te wydarzenia, które organizuje L N E, są zawsze na najwyższym poziomie merytorycznym.
Eksperci, dzieląc się wiedzą, muszą pamiętać, że każdy ma jednak prawo do własnej drogi i to jest takie właśnie fajne, że dzielimy się tą wiedzą i jest to bardzo budujące.
Bo nie dość, że można tutaj zdobyć dużą wiedzę, to jeszcze można poznać świetne, profesjonalne produkty, nowości, e, sprzęty. No naprawdę dzieje się tutaj magia.
To nie tylko czas, kiedy wymieniamy doświadczenia, ale poznajemy wybitnych specjalistów z branży beauty, szkolimy się, poznajemy nowe procedury, możemy wprowadzać nowe technologie.
To, co jest dla mnie najważniejsze, że mogę mówić to, co uważam, to, co myślę na bazie moich doświadczeń, mojej praktyki i mojej wiedzy.
Wszystkich Was zapraszam na takie wydarzenia, bo wszyscy się chcemy rozwijać i wszyscy chcemy mieć coraz głębszą, lepszą wiedzę o zabiegach.
Jest, jest luksusowo, esencjonalnie, jest mnóstwo zainteresowanych świetnych gabinetów. No po prostu życzyłbym takiego sukcesu każdemu.
Zapraszamy serdecznie do udziału w tego typu eventach, gdzie można zobaczyć innowacyjne technologie, spotkać się z ekspertami oraz zgłębić unikalną wiedzę.
Jesteśmy pierwszy raz na konferencji L N E w Warszawie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z obsługi, e, i całej organizacji targów. E, bardzo fajne, nawiązaliśmy się kontakty. E, na pewno odwiedzimy jeszcze raz L N E, tym razem w Krakowie, i zapraszamy, e, do odwiedzenia nas i zapraszamy inne firmy do uczestnictwa w tych, w tych kongresach L N E.
Tak naprawdę za każdym razem jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, e, i samą organizacją, ale też jakością prelekcji, e, która po prostu niesie za sobą całe L N E.
Jest to naprawdę wydarzenie warte uwagi. Jeśli chcecie być na bieżąco z wiedzą, to musicie tu być.
Niezależnie od tego, w jakiej branży działacie, wydarzenia L N E to zawsze możliwość rozszerzenia swojej wiedzy i dodania jeszcze tej cegiełki do tego, co już wiecie, umiecie. No i oczywiście do spotkania się z fantastycznymi specjalistami i praktykami.
L N E WAWA Beauty dobiega końca. Kolejne wydarzenie zapisuje się w księdze L N E do historii, a już niedługo widzimy się na czterdziestym dziewiątym Kongresie i Targach L N E w Krakowie. Do zobaczenia piętnastego i szesnastego listopada. Dziękujemy.
Do zobaczenia w Krakowie.
Polecamy wszystkim. Do zobaczenia w Krakowie.